Witajcie na kanale V-Slot Polska, z tej strony Damian i dzisiaj dla Was mam prezentację nowego produktu, nowego statywu, który nazwaliśmy V-Cam. Jest on już dostępny w naszym sklepie. Nowy slider, a właściwie komponenty, które tutaj widzicie, które dostaniecie przy zakupie, za chwilę o nich więcej powiem, powstał tak naprawdę dla nas, dlatego że szukaliśmy metody, aby nagrywać dla Was filmy właśnie z takiej perspektywy jak tutaj, czyli jest to nazywany stojak, mm, popularnie overhead camera rig, e, który jak się okazało tutaj u nas w Polsce jest słabo dostępny, a stwierdziliśmy, że wykorzystując profile aluminiowe V-Slot oraz komponenty, które e, oferujemy, można złożyć naprawdę ciekawą konstrukcję, która między innymi umożliwi montaż kamery i nagrywanie filmów z takiej perspektywy, jak widzicie tutaj, a dodatkowo stworzymy produkt, który będzie bardzo uniwersalny. E, V-Cam, czyli ta konstrukcja, którą tutaj widzicie, właściwie której jeszcze nie widzicie, ale która tutaj jest w częściach, umożliwi Wam zbudowanie trzech różnych sliderów tak naprawdę, więc kupując ten jeden produkt będziecie mieli możliwości trzech różnych konfiguracji. Na początku powiem, że to, co tutaj widzicie, to jest wersja bardzo mocno prototypowa. Te płytki aluminiowe, które się tutaj znajdują, są jeszcze nieanodowane, to są takie wersje próbne. Właściwe, właściwe płyty aluminiowe są już produkowane. Chciałem dla Was nagrać ten film trochę wcześniej, żeby nie czekać, żebyście mogli się zapoznać z tym produktem. Więc tutaj będzie kilka zmian tak naprawdę kosmetycznych, czyli tutaj będą płyty anodowane, prawdopodobnie na kolor czerwony albo złoty. Będą trochę inne blokady, takie rączki, które Wam umożliwią blokowanie danej osi, ale to za chwilę Wam wszystko wytłumaczę. Jeśli chcecie zobaczyć, jak zbudować taki V-Cam, bo to będzie tak samo taki poradnik dla osób, które zakupią sobie mm, ten element od nas i będą musiały złożyć z tych komponentów, które tutaj widzicie, odpowiednią dla siebie konfigurację, to zapraszam Was do oglądania. Jak wspomniałem na początku, V-Cam daje da nam możliwość złożenia trzech różnych sliderów fotograficznych. Ja Wam tutaj pokażę te trzy metody. Zaczniemy od tak naprawdę najprostszej, czyli slidera zwykłego, który możecie położyć sobie na jakiejś powierzchni, nagrywać, ale będzie on miał możliwość poruszania się w osi X i Y. Aby złożyć taką podstawową konfigurację, musimy się zapoznać z elementami, które tutaj mamy. Przede wszystkim tutaj jest wózek, który po dwóch stronach ma rolki, jak widzicie, który nam umożliwi ruch w osi X i w osi Y.
Za chwilę sobie do tego dalej przejdziemy. Następnie belkę, na której instalujemy sobie nasz, czy to będzie aparat, czy, czy przykładowo choćby telefon komórkowy, tak jak ja teraz mam, który najczęściej będzie się poruszał góra-dół, ale też właśnie przód, tył przy tej konfiguracji, którą za chwilę będziemy składali. Tu jest dodatkowa płytka, która nam umożliwia montaż właśnie aparatów, gdzie mamy śrubę dodatkowo na jedną czwartą cala z nakładką na trzy czwarte cala, więc tutaj taką redukcję będziecie mieli w zestawie, plus taka rączka dla wygodniejszego poruszania. W zestawie znajdują się tinaty i śruby, ale o tym powiem później. To są dodatkowe elementy, które umożliwią Wam dla, do slidera zamocowanie przykładowo jakiegoś tam oświetlenia dodatkowego czy mikrofonu. Tutaj mamy narożniki, narożniki typu L, które umożliwią Wam mocowanie slidera do podłoża, jeżeli by ktoś potrzebował sztywniejszego i stabilniejszego mocowania. Plus dodatkowo będziemy mieli możliwość obniżenia i podwyższenia jednej z belek. <clears throat> Zaślepki dwie końcowe, na pozostałych profilach będziecie mieli już je one, już je założone. Jedna belka osi X. Tutaj jeżeli chodzi o długość każdego z tych elementów, on jest zmienny. U nas na stronie w konfiguratorze możecie to znaleźć w zakresie zazwyczaj do półtorej metra, czyli tutaj tą belkę ja mam akurat półmetrową, żeby można było ją ująć na tym wideo, ale możecie mieć nawet półtorej metrową. No i dwie nogi, prawa, lewa strona. Tutaj macie stopki na samym dole gumowe, zaślepki końcowe i tutaj w pionie, jak to sobie ustawimy, przygotowane tak samo są jeszcze śruby, nagwintowany cały profil jest i on nam posłuży jako noga prawa i lewa strona. Tak więc jak ktoś nie ma trójnogu, będzie mógł sobie to ustawić właśnie na tych profilach aluminiowych i te profile tak samo do półtorej metra wysokości możecie nabyć w zestawie standardowym. Przechodząc jednak do złożenia takiej podstawowej konfiguracji, ja sobie odłożę tutaj tą nogę prawą i lewą i zaczniemy składać podstawowy slider, taką najprostszą konfigurację. Na samym początku bierzemy profil krótszy, albo możecie mieć dwa identyczne tak naprawdę dla tej osi X i dla tej belki ruchomej przód tył. Mogą być to profile o tej samej długości. Ja tutaj mam krótszy profil dwieście pięćdziesiąt milimetrów i to, co muszę zrobić, to wsunąć go pomiędzy właśnie rolki, które są zainstalowane już na tej płytce. Wystarczy tak naprawdę wsunąć. Jak widzicie, nasz profil się porusza, więc teoretycznie możecie sobie już wyobrazić, że kiedy byśmy mieli tutaj zainstalowaną jakąś kamerę, ja tu jakiś uchwyt za chwilę zainstaluję, to już będziecie mogli nim poruszać do przodu i do tyłu. No, przykładowo gdzieś tutaj, więc już możecie nim poruszać sobie przód, tył. To jest pierwsza gdzieś tam funkcja mm, dla tego slidera, no ale wiadomo, że chcemy poruszać nim w dwóch osiach, więc bierzemy sobie ten profil osi X, który tak samo wsuniemy pomiędzy te rolki w wózku.
Jak widzicie, mamy wsunięte już tutaj profil osi X, który będziecie mieli w zestawie, plus ten profil ruchomy góra-dół, tak go nazwiemy, również jest zainstalowany. Teraz musimy sobie założyć zaślepki końcowe. Macie tutaj zaślepki wykonane z tworzywa, wystarczy je założyć na sam koniec profilu. Tutaj ten profil jest już nagwintowany, śruby imbusowe plus imbus i skręcamy sobie to wszystko razem. Jak widzicie, skręciłem, dzięki temu tutaj ten profil już nam nie wypadnie. Powiem dodatkowo, nie będę tego instalował w tym, w tym momencie, ale tutaj na samym dole przy nogach macie takie gumki, stopki gumowe. Wystarczy je sobie poluzować, gdybyśmy odkręcili te dwie śruby, wysuwamy sobie te stopki i możemy je nałożyć właśnie na spód tego slidera przy tej konfiguracji takiej bardzo prostej X Y. Więc wtedy byśmy mieli to stabilniejsze połączenie, położenie tak naprawdę na jakimś blacie. No tutaj tego nie będę demonstrował, bo myślę, że każdy wie, o co chodzi. Tutaj wysuwając z tamtych nóg wsuwamy tutaj te gumki i dzięki temu będziemy mieli takie swego rodzaju stopki. Tutaj założymy sobie tylko i wyłącznie zaślepkę końcową na, na drugi profil i w tym momencie będziemy mieli już gotowy slider w takiej podstawowej konfiguracji, bardzo prostej. Jak widzicie, nasz slider mam gotowy. Tak jak powiedziałem, gdybyśmy mieli nóżki od spodu, tutaj by to stabilniej na pewno dużo nam stało, no ale w tym momencie mam możliwość przesuwania sobie tego wózka, a tutaj byśmy mieli zainstalowany przykładowo kamerę GoPro. Możemy przesuwać sobie zarówno w linii prostej w osi X, jak i gdzieś tam dojeżdżać i odsuwać w osi Y, więc mamy taką pełną konfigurację takiego dwuosiowego slidera. Ale to jest tak naprawdę dodatek, bo tworząc tą konstrukcję myśleliśmy właśnie o overhead camera rig, czyli tak, żebyśmy mogli kręcić od góry, więc możemy teraz sobie przebudować ten, ten slider właśnie po to, żebyśmy mogli jakby kręcić z takiej perspektywy od góry, czyli tutaj prawa noga, lewa noga i dzięki temu możemy gdzieś regulować sobie góra, dół, plus przesuwać i kręcić w taki sposób, jak my tutaj <clears throat> w tym momencie nagrywamy. Żeby zbudować taką konfigurację, musimy sobie teraz rozebrać trochę ten slider. I przyjrzyjmy się teraz nogom. Tutaj nogi wyglądają tak, jak już pokazywałem. Mamy stopę, dwie, dwie stopki gumowe, do tego profil aluminiowy dwadzieścia na czterdzieści. W ogóle slidery wszystkie najprawdopodobniej będą czarne, chociaż zobaczymy, czy też nie wprowadzimy wersji srebrnej. Tu na samym końcu znajdują się dwie śruby z podkładkami. To, co musimy zrobić, jeżeli sobie już rozebraliśmy naszą oś X, tak jak sobie zwrócicie na, na nią uwagę, znajdują się tutaj dwa otwory na każdym z końców tego profilu. Teraz musimy wsunąć wsunąć ten profil od nogi tutaj, czyli tą nogę, wsunąć w ten rowek znajdujący się w dolnej części osi, belki osi X i robimy to w sposób następujący. Tutaj sobie opuścimy te podkładki, no i wsuwamy je, wsuwamy je w ten rowek. Te główki śrub. O, tak i tak. Mam nadzieję, że to teraz dobrze widać. Wsuwam do samego końca. Ok. I tutaj w tej części, jak widzicie, znajdują się te dwa otwory. Kiedy dosuniemy sobie tą nogę, znajdą się tam główki naszych śrub i należy to wszystko razem sobie skręcić. Ja to teraz szybko zrobię. Jak widzicie, tutaj jedną nogę już przykręciłem. Kiedy sobie ustawię to w pionie, tak to wygląda. Jedna noga jest przykręcona. Teraz to, co musimy zrobić, to wsunąć sobie wózek z powrotem na, na profil aluminiowy. Ten właśnie, który przykręciliśmy do nogi, który wcześniej nam posłużył jako tabelka jednej z osi przy takim planerze e, tym ręcznym, kiedy go pokazywałem na początku, przód, tył. No i jak widzicie, kiedy ja sobie teraz to już postawię do pionu, o, nie wiem, czy to będzie teraz widać, za chwilę podniosę e, kamerę, to już będziemy mieli tą możliwość regulowania góra-dół. Dodatkowo od razu wspomnę o tych blokadach, które widzicie tutaj. Tu ja mogę swobodnie sobie poruszać już tym wózkiem wzdłuż osi. Dodatkowo jest tutaj blokada, którą po przekręceniu wy będziecie, tak jak już wspomniałem, mieli taką zgrabną rączkę mniejszą. Kiedy ją sobie dociśniecie, blokujecie ten wózek w jednym miejscu i to wam się nie będzie poruszało. I tak samo tutaj ja mam też za długą blokadę, ale kiedy ją założymy z tej strony, to jak widzicie również blokujemy sobie tutaj ten wózek i nie możemy nim poruszać, jest zablokowany. Tak więc jeśli będziecie chcieli kręcić ujęcia tylko na przykład w linii prostej, przesuwając wzdłuż ten wózek, to blokujecie tą sobie kamerę, żeby ona nie jeździła przód tył i będziecie mieli jakby jednoosiowy, jednoosiowy slider. Ok, tutaj od razu, nie wiem czy Wam pokazałem na samym początku, jeszcze powiem o jednej rzeczy. W zestawie znajdują się tak samo takie płytki narożne, ich chyba nie położyłem właśnie pod kamerą. Ewentualnie osoby, którym będzie zależało na bardzo szybkim złożeniu i rozłożeniu tego slidera bez konieczności wsuwania tych nóg, będziecie mieli w zestawie takie narożniki razem z tinatami i żeby skręcić tą nogę, tą nogę pionową razem z tą belką X, będzie wystarczyło zakręcić w ten sposób śruby. Ja już sobie tutaj imbusa wezmę. Skręcamy sobie ten narożnik razem z profilami.
I też uzyskamy stabilne połączenie. Tutaj, żeby Wam to zademonstrować, pokażę to na przykładzie naszej drugiej nogi. Możemy sobie te śruby wykręcić. Te śruby wyjąłem. Obrócę sobie naszą konstrukcję i w tym momencie skręcimy sobie to razem. Ok. I jak widzicie, nasz slider tutaj w tej formie overhead mamy złożony. Ja teraz podniosę ten slider, to ramię, czyli to ramię będę podnosił w tym momencie, tak aby złapać szerszy trochę kąt. I jak widzicie, nasz slider mam tutaj w pionie, więc tutaj mógłbym sobie teraz zainstalować kamerę. Poluzuję sobie hamulce. Mogę obniżać, podwyższać tą belkę. Dodatkowo, jeżeli poluzuję hamulec kolejny, mogę nim poruszać prawo, lewo, dzięki czemu uzyskamy tak samo ruch w dwóch osiach. Chcę mieć na danej wysokości, tak jak ja teraz kamerę podniosłem, blokuję. Blokuję w tym momencie sobie tutaj tą, tą dźwignią z tyłu, którą mam. Jeżeli chcę sobie obniżyć, blokuję tą dźwignię, luzuję, obniżam możliwie nisko. No i tutaj tak ten kąt już się nam kamery yy, zmienia, jak widzicie. Yy, I to jest druga funkcja. Ale również ten slider możemy jeszcze przebudować, to znaczy połączyć jakby tą pierwszą funkcję z drugą funkcją i to wszystko obrócić tak, żeby yy, móc kręcić przód, tył, prawo, lewo, tak? No i w tym celu wystarczy ponownie poluzować śruby tutaj, te, które mamy od góry, które skręciliśmy, jeżeli skręcaliśmy, bądź tylko te śruby tutaj przy tym narożniku i za chwilę sobie obrócimy całą konstrukcję. To też Wam już za chwilę pokażę w przyspieszonym filmie na tym wideo. Jak widzicie, wróciłem do jakby tego slidera w pierwszej konfiguracji. Tu jeszcze tą płytkę też sobie zdemontuję, żeby ona nas nie myliła. Ok. Od razu jeszcze wracając do tej pierwszej konfiguracji. Tutaj akurat nie mam, bo tak jak powiedziałem, część komponentów jest dopiero produkowana, ale również tutaj będziecie mieli płytkę, którą będziecie mogli sobie osadzić na początku, na końcu albo gdzieś tam na środku. Dzięki temu na trójnogu tutaj będzie taka płytka z otworem i gwintem na jedną czwartą cala.
e, którą następnie będziecie sobie mogli przykładowo zamiast wykorzystywać te nogi osadzić na trójnogu w którymś tam miejscu i też wykorzystywać tą konstrukcję jako taki typowy slider <clears throat> fotograficzny czy, czy dla kamery. No i ta ostatnia konfiguracja, o której wspomniałem, to właśnie jest ta konfiguracja, która nam umożliwi w ten sposób instalację. Nie wiem, czy to będzie tutaj dobrze widać, czyli nogi zamiast góra-dół, to przód-tył będziemy sobie to wszystko łączyli. I tutaj tak samo możemy wykorzystać sobie te narożniki, żeby to poszło szybciej. Wykręcamy sobie śruby z nogi. Bierzemy naszą belkę osi X Y. Ułóżmy sobie ją na płasko. I teraz bierzecie sobie tą nogę i tak samo jak zrobiliśmy to wcześniej, wykorzystując tą płytkę łączeniową, to wszystko razem skręcimy. Ok, jak się okazało, e, niestety, ale wymiar jest zbyt duży, więc e, tego tutaj prezentacyjnego slidera, więc zdjąłem kamerę, żeby wam to zademonstrować. Przy okazji pokażę wam, e, jak wygląda większa rama, na której nagrywałem. Tutaj, jak widzicie, złożyliśmy sobie go w ten sposób. Zaraz go obrócę. O. Ok. Jak widzicie, mam nadzieję, że to widać. Teraz mogę poruszać sobie też w dwóch osiach na płasko. Tak naprawdę te dwie nogi służą nam za trójnóg, bo możemy wykorzystać albo trójnóg, tak jak powiedziałem, będą blaszki dodatkowe właśnie z gwintem na jedną czwartą cala, które umożliwią Wam mocowanie w tym miejscu tych dwóch trój, e, trójnogów, trójnóg, które umożliwią Wam mocowanie trójnogu. Ale jeżeli nie chcecie korzystać z trójnogu, no to w tym momencie wykorzystujecie te dwa profile i dzięki nim możecie osadzić sobie ten wózek właśnie w poziomo, dzięki czemu, jak widzicie, możecie poruszać sobie tym wózkiem w miarę. Ja to jeszcze, o, widzę, że tu pracuje, to od razu wam pokażę, jeżeli coś takiego Wam się wydarzy, dlatego to mocowanie tymi śrubami od góry jest bardziej stabilne, ale tutaj tak naprawdę wystarczy, już teraz jedną ręką będzie mi ciężko, bardziej dokręcić te śruby, prawdopodobnie ich nie dociągnąłem i, i będzie sobie to stabilnie na pewno już pracowało. Wy w zestawie, jeszcze Wam powiem, będziecie mieli oczywiście więcej tych śrub, ja tutaj na cele prezentacyjne, żeby już też nie wiadomo jak długo nie nagrywać tego filmu, skręciłem o te dwie śruby mniej, więc to jest trochę mniej stabilna konstrukcja. Tutaj chociaż tło nie było przygotowane na taką okoliczność, ale pokażę Wam statyw, na którym ja to nagrywałem. On tutaj jest trochę większy.
Ja sobie od razu zainstalowałem na razie tak próbnie w tym miejscu mikrofon. Tutaj od dołu pierścień jeszcze dodatkowo oświetleniowy. Jak widzicie, to też jest gdzieś tam wersja próbna, więc jak poluzuję sobie śrubę, bo też czekamy na dostawę właśnie rączek, blokad. Tutaj sobie poluzujemy. O, jeszcze trochę. Ok. To mogę nim poruszać pra-, o, tutaj góra, dół i prawo, lewo też mam zablokowane. Za chwilę Wam pokażę, jak sobie to odblokuję. Ok, i tutaj sobie odblokowałem śrubę, więc prawo, lewo również sobie mogę poruszać tym sliderem. Więc tutaj myślę, że widać te dwie konfiguracje, góra, dół. Ten sam, te, te same części mamy konfigurację przód, tył i ewentualnie demontując właśnie te nogi mamy wtedy taki klasyczny slider, którym możecie poruszać w dwóch osiach lub też blokując którąś oś, poruszacie w jednej osi. Mam nadzieję, że ten poradnik przybliżył Wam, jak zbudować taki slider, do czego on służy, jakie są jego możliwości. To, co, o czym nie powiedziałem na pewno, to właśnie montaż pozostałych komponentów. Jeszcze mamy tutaj te narożniki typu L, więc jeżeli byście chcieli przytwierdzić sobie te nogi jakoś tak bardziej stabilnie do podłoża, to wystarczy wsadzić w rowek nakrętkę, skręcić tutaj imbusem, zdemontować te nóżki od dołu gumowe, które teraz tworzą ten dystans i możemy sobie przykładowo przykręcić gdzieś tam do blatu. Dodatkowo instalując takie narożniki, czy wykorzystując właśnie te tinaty, które mamy tutaj, plus śruby, e, śruby imbusowe, możecie sobie zainstalować przykładowo jakieś oświetlenie. Ja testowałem również to rozwiązanie, gdzie do profilu wsunąłem sobie taśmę L E D i ta taśma L E D po zasileniu umożliwiła nam oświetlenie tej płaszczyzny. Ja tutaj tak samo pokażę Wam, wykorzystałem sobie jeszcze taką prowadnicę bardziej przemysłową właśnie na prowadzenie przewodu do tego pierścienia oświetleniowego, a tutaj bezpośrednio do profilu aluminiowego zainstalowałem sobie zasilacz, zasilacz dwudziestooczterowoltowy. To akurat jest przerost formy nad treścią, ale taki miałem pod ręką, więc sobie go zainstalowałem. Jeżeli podoba Wam się nasz produkt, znajdziecie go na naszej stronie. Linki znajdziecie w opisie. Na dzień kręcenia tego filmu, co prawda dostawa może być trochę długa, ale ze względu właśnie na to, że czekamy na płyty aluminiowe, no to to jest kwestia około tygodnia, dwóch, zanim one do nas dojadą i będziemy Wam wysyłali te slidery. Wkrótce zapewne wpadniemy na nowe jakieś pomysły, więc zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, a tymczasem życzę Wam udanego dnia.